Gościem tygodnia jest Łukasz Czuj, nowy dyrektor artystyczny Teatru w Gliwicach.
Działalność teatru muzycznego w tym kształcie, w którym był dotąd, jakby w którym dotąd funkcjonował, oznacza jakby zadanie sobie pytania, jaki ten teatr nowy ma być, tak? I czym ten teatr nowy ma być. Ja oczywiście mając też jakby, biorąc pod uwagę swoje doświadczenie w działaniu teatru dramatyczno-muzycznego, czyli łączeniu jakby różnych form teatralnych, mam plan jakby i chęć, aby ten element jakby muzyczny w działaniu teatru pozostał, ale oczywiście go jakby wzbogacić czy połączyć z działaniami związanymi z formami jakby dramatycznymi. Jeśli mówimy, jeżeli myślimy w ogóle o jakby tworzeniu teatru miejskiego, pierwszą jakby kwestią podstawową jest oczywiście zespół aktorski. W zależności od tego, jakich będziemy mieli, czy jakim będziemy dysponowali zespołem, zespołem ludzi, zespołem wykonawców, taki będziemy mieli możliwości jakby sięgnięcia. Druga rzecz to oczywiście jest jakby kwestia repertuaru, który będzie adresowany do szerokiego grona publiczności, bo to jest jakby ważne, że oczywiście jakby teatr miejski, czy jedyny teatr miejski musi posiadać w swoim repertuarze różne sztuki, różny rodzaj repertuaru i o różnym charakterze. Chciałbym, żeby duża część repertuaru oparta była właśnie jakby na tekstach albo to prozatorskich, albo tekstach dramatycznych, które budują bardzo mocne, wyraźne, współczesne narracje, opowieści. Chciałbym jakby zbudować właśnie też poprzez i zaproszone impresaryjne spektakle, i poprzez własne produkcje zaciekawić i przekonać widzów, że teatr to jest coś niesłychanie fajnego i ciekawego i że to jest jakby bardzo fajna przygoda, którą można jakby odtwarzać każdego wieczoru, kiedy kurtyna idzie w górę. Gliwickie spotkania teatralne, które mają bardzo długą i ustaloną tradycję. Myśmy doszli do wniosku, że można byłoby spróbować zmienić ich nieco formułę na rodzaj festiwalu całorocznego, który mógłby odbywać się powiedzmy w takich dwóch jakby sesjach jesiennej i wiosennej. Prezentowalibyśmy ułożone w cykle tematyczne najciekawsze spektakle teatralne z całej Polski. I będzie jakby w, w najbliższym czasie projekt przebudowy tworzenia małej sceny. Pojawi się w miejsce dawnej sali bankietowej. Pojawienie się małej sceny umożliwia w sposób bardzo znaczący Rozwinięcie wszelkich działań związanych z tą jakby częścią edukacyjną, z tą częścią skierowaną do dzieci, młodzieży, prowadzenia takich jakby działań interaktywnych. Okrętem flagowym każdego teatru jest duża scena. Ta duża scena znajduje się, jakby jej adres jest też dla mnie jakby takim pewnym wyznacznikiem. Ona znajduje się przy ulicy Nowy Świat. I ten Nowy Świat chciałbym, żeby też był takim znakiem rozpoznawczym, to, to jakby takim ideogramem dla nowego teatru, czyli jakby takim hasłem poszukiwania, że ten nowy świat to nie jest tylko punkt na mapie topograficznej miasta, ale to jest pewien punkt też takiego jakby podróży czy poszukiwania nowej przestrzeni teatralnej, nowej przestrzeni, w której jakby ten teatr nabiera nieco bardziej intensywnego charakteru, opartego bardziej na dialogu, bardziej na jakby poszukiwaniu, zderzeniu się ze współczesnością, z tym poszukiwaniem tej idei jakby nowego świata, świata teatru.